Siemaneczko, dzisiaj zajmiemy się wymianą czujnika deszczu i zmierzchu w Golfie 7. Tutaj mam mój stary czujnik, który już kiedyś próbowałem gdzieś tam coś naprawiać. W sumie pokażę Wam, jak on wygląda z zewnątrz i wytłumaczę Wam, o co chodzi, ponieważ on wali błąd nieprawidłowej pozycji montażowej. O, zobaczcie, tutaj go widać. I on ma takie cztery niebieskie oczka. I jedno z tych oczek, jak się tak przyjrzeć, to jest jakby taka kreska przez nie przechodzi, czyli jest jakby takie, kurczę, napęknięte. Początkowo myślałem, że to właśnie tutaj jest ten żelek taki pęknięty albo coś i wymieniałem ten żelek. Chwilowo było dobrze, nie walił tym błędem, nawet częściowo jakby działał, bo podczas jazdy w deszczu te wycieraczki działały, ale potrafiły po prostu po jakiejś chwili zacząć już tak chodzić, wiecie, tak w tym samym jakby tempie, czyli nie reagowały na ilość deszczu, która tutaj spada. No więc postanowiłem, że nie będę już dalej się z tym bawił, tylko zamówię nowy czujnik. Tak więc taki czujnik mam. Zaraz pokażę Wam, jak go wymienić, jak się za to zabrać. No i zakodujemy sobie też, spróbujemy przynajmniej zakodować VCDS-em domykanie szyb tutaj, ponieważ na ten moment jest to nieaktywne w moim czujniku. Próbowałem też to zakodować, to nie wiem dlaczego, ale nie udało się tego zrobić. Tak więc sprawdzimy, czy na tym czujniku będzie możliwe uruchomienie tej funkcji domykanie w deszczu. No mógłbym nawet teraz Wam zaprezentować, psiknąć na szybę, ale no mówię, to nie działa, więc po co to robić. Tak więc zabieramy się za montaż tego właśnie nowego czujnika deszczu i zmierzchu. Dobra, co będziemy potrzebować? Słuchajcie, musimy sobie zdjąć najpierw tutaj tą obudowę. I żeby to zdjąć, musimy najpierw przesunąć tą do góry. O! I teraz słabo tutaj trochę widzę. Musimy jakimś takim plastikiem sobie tutaj podważyć z jednej i z drugiej strony. U mnie to już było kilka razy zdejmowane, więc możliwe, że zejdzie troszeczkę łatwiej niż u Was, jeśli jeszcze tego nie zdejmowaliście. O, w ten sposób i mamy już to uwolnione. Tak więc połowa tematu już za nami. To jest generalnie bardzo ciężko teraz zdjąć. Dlatego ja proponuję od razu chwycić lusterko i musicie tutaj przekręcić je. Trochę mi ten słonik przeszkadza. Musicie je trochę przekręcić i od razu je tutaj zdjąć z tej szyby.
O! W ten sposób. I teraz całość ściągacie, a to spada samo. Wypinamy wtyczkę. Delikatnie podważyć, żeby tą wtyczkę wyjąć. No to zabezpieczenie jest takie beznadziejne, chyba jedno z gorszych, jakie Volkswagen wymyślił. O, dobra. Lusterko, jak widzicie, mamy uwolnione. No, możecie sami się tutaj zobaczyć teraz w odbiciu lustrzanym. Kabel jest uwolniony. Teraz musimy odpiąć tą wtyczkę od czujnika i tutaj dokładnie robimy tak samo. Chociaż w sumie najpierw możemy sobie ten czujnik cały zdjąć, będzie chyba prościej. Tu po bokach przyciskamy i odginamy sobie te blaszki. Z której strony będzie tu lepsze dojście, żebym coś widział. Chyba z tej będę lepiej widział. O! W ten sposób. No i druga strona w zasadzie tak samo. Hops. No i teraz chwila prawdy, czy nam wyjdzie ten czujnik, czy nie. Bo ten żelek jednak coś tam trzyma. Więc może być problem z jego wyjęciem. No ja tu niestety będę musiał się troszeczkę z nim pobawić. Powinien wyjść. Bo spróbujmy odczepić tą wtyczkę. Ok, wtyczkę mamy odpiętą. I teraz możemy spróbować tu za pomocą tych plastikowych troszeczkę tu popodważać, żeby się nam odkleiła, żeby nam się odkleił tutaj ten czujnik od szyby. No, nie będzie to takie proste, ale trzyma, ja pierdolę. Masakra. Mocno trzyma. No chyba trzeba po prostu użyć siły. On i tak już chyba jest spisany na straty. O, po prostu się wyłamał. Tak mocno trzymał. Nie wiem, czy wystawienie tego na słońce spowodowałoby, że to łatwiej odejdzie. Trudno mi powiedzieć. Teraz sobie tutaj czymś podważymy, trochę go ruszymy i powinno zejść. O! I już odlazło. Hops. Ok. Postarajmy się to teraz zdjąć tą gumę.
W taki sposób, żeby to było oczyszczone to. Chodźcie, no pokażę Wam, jak to wygląda. Ok. Zobaczcie, tak wygląda to po demontażu czujnika. Tu za chwilę to wyczyścimy, a tak wyglądają te niebieskie oczka. No niestety się wyłamały. Niestety się wyłamały. I ten błąd pozycji montażowej moim zdaniem wynikał z tego, że jedno z tych oczek, teraz nie pokażę Wam które, bo to ciężko jest generalnie pokazać, po prostu miało tutaj przez środek przechodziła taka kreseczka, jakby po prostu było pęknięte. Wiecie, to jest plastik, który ma już też swoje lata i po prostu wydaje mi się, że tutaj to pękło i stąd błąd pozycji montażowej. A tak oto wygląda <clears throat> tak oto wygląda stary czujnik. No tutaj były te niebieskie oczka, widać, że tutaj była jakaś dioda. Tutaj z tego co wiem, to działa to na takiej zasadzie, że te wysyłają sygnał, on się jakoś odbija i tu jest powrót czy coś takiego. No z tym już chyba nic nie zrobimy. Chyba że ktoś by miał uszkodzoną elektronikę, a sprawną obudowę, no to może sobie przełożyć. Mam nadzieję, że widać. Tutaj mam izopropanol, tak więc psikam sobie tym izopropanolem na tą szybkę. Trochę na ręcznik papierowy. No i musimy to bardzo, ale to bardzo dokładnie oczyścić. Tu nie może być żadnych pruszków, nic z tych rzeczy. Za chwileczkę przyniosę nawet jeszcze jakąś mikrofibrę i wydaje mi się, że mikrofibrą lepiej to doczyścimy. Tak więc idę po mikrofibrę. Cholera, mucha. Dobra, jestem z powrotem, mam taką mikrofibrę, także przetrę sobie nią tutaj, żeby mieć pewność, że nic tutaj na tej szybie nie będzie. Ok. Powiedzmy, że może tak być. Tak wygląda ten czujnik. Zdejmujemy tą osłonkę. Może zrobię to poza kadrem, żeby mi tutaj nie wypadła z rąk. Z jednej strony musimy i z drugiej sobie tutaj podważyć ten plastik. I o! Zobaczcie, wygląda to w taki sposób. Mam nadzieję, że widać. Teraz to musimy sobie spryskać izopropanolem i zakładamy to na mokro. Ja to zrobię tutaj na zewnątrz tego auta, bo nie chcę tym sobie psikać tutaj po kokpicie. Jak będą to jakieś próżka, bo kilka tutaj jest, no musimy to sobie czymś zetrzeć, nie? Tak więc najpierw izopropanol.
Chusteczką. Dobra. Jak wyjdzie, tak wyjdzie. Wkładamy na mokro. Hops. Najpierw jedna strona, później druga. Zamontowany. Po bólu, po krzyku. Możemy podłączyć przewodzik. Zaraz pokażę Wam, jak to wygląda z zewnątrz. I przechodzimy do dalszej części tego filmu. Ok. Zobaczcie. Tak jest. Tutaj już zamontowany. No, przez to cholerne słońce tutaj nie będzie za bardzo widać szczegółów. Idziemy z zewnątrz. O. Jak podłączymy, to zaraz będziemy wiedzieć, czy to dobrze wyszło, czy źle wyszło. Tak więc jeszcze raz wkładamy tutaj na szybko nasz telefon. No i tak samo jak zdejmowaliśmy, tak samo musimy włożyć. Czyli tak wkładamy i po prostu przekręcamy do tej pozycji. Ono jest już tu zamontowane. Teraz możemy tą osłonę tutaj podłączyć. Trochę nam tutaj kabelki przeszkadzają. Ok. O, to już widzicie, siedzi samo praktycznie. No i teraz co? Zakładamy po prostu tutaj to. Ok. To dociągamy do dołu. I temat załatwiony. Ustawiamy lusterko. Ok. Jadę do garażu, podłączę VCDS-a, sprawdzimy kodowania, sprawdzimy, czy nie ma błędów, a później sprawdzimy, czy działa na samym końcu. Sprawdzimy, czy działa, no czy ten czujnik przede wszystkim działa i czy jak spryskam tutaj przednią szybę, to zamkną nam się okna. Tak więc jedziemy. Mamy tak, dwa kody błędu, czujnik rozpoznawania deszczu i światła, brak komunikacji. Zaraz to wykasujemy. A drugi błąd, czujnik wilgotności powietrza. Też mamy błędzik. No dobrze, skasujmy to w takim razie i zobaczmy, czy te błędy powrócą, czy nie powrócą. Będziemy się cieszyć, jeśli nie powrócą. Nie ma błędów, tak więc super.
Wejdźmy w takim razie w kodowanie i zobaczmy, co my tu mamy. Czy ten czujnik jest w ogóle wykrywalny. Mamy coś, 81d955547. To jest nasz czujnik. Takie ma oto kodowanie. Ja mam gdzieś porobione zdjęcia, jak to wyglądało na starym czujniku, ale wejdźmy sobie w pomocnik kodowania. O! Nie da się wejść, tak? A tu mamy troszeczkę coś innego. Nie wiem, czy tutaj nie trzeba jakiegoś kodu dostępu wpisać. Tak więc poczekajcie chwilę.
Mam tutaj przygotowane psikadełko i psikamy. Zobaczcie. Działa elegancko. Jeszcze raz. Wydaje się, że wszystko jest ok, ale to nie wszystko oczywiście, ponieważ musimy jeszcze sprawdzić, czy działa czujnik zmierzchu. Jak widzicie, świecą nam się w tej chwili światła do jazdy dziennej, a przełącznik mam ustawiony, już Wam pokazuję tutaj na tryb automatyczny. Zobaczcie, no i jak wjechałem przed chwilą do garażu, to zapaliły się po prostu światła mijania, tak więc wychodzi na to, że ten czujnik działa. Jedyne, co nie działa, to domykanie szyb w deszczu, albo może ja coś źle robię, nie wiem, bo otworzyłem szyby, zamknąłem drzwi, zamknąłem samochód z pilota, odczekałem 10-15 sekund, psiknąłem tam na szybę tym zraszaczem i szyby się nie zamkły, więc wydaje mi się, że o, jak ładnie zbiera. Tak więc myślę, że w dzisiejszym filmie to wszystko. Czujnik nie daje błędów, wszystko działa poza domykaniem szyb w deszczu. Światła działają. Ja Wam wrzucę link do tego czujnika, jakbyście chcieli taki sobie kupić i wymienić. Ja miałem błąd pozycji montażowej, tak więc link znajdziecie oczywiście w opisie filmu. Macie tam również inne linki do Mubi, jakbyście potrzebowali ubezpieczenia. Macie również linki do kosteczki OBD, którą tutaj widać za oknem. Jakbyście chcieli sobie sami diagnozować auto, to macie tam linki do tych wszystkich rzeczy, których ja używam. Tak więc w dzisiejszym filmie to wszystko. Dzięki za uwagę. Na razie, trzymajcie się. Cześć.